Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, kochani widzowie. W dniu dzisiejszym przejrzymy sobie srebro inwestycyjne. Jak widzicie, mamy na stronie sto sześćdziesiąt cztery walory inwestycyjne, srebrne monetki, sztabki. Ja wybrałem jedną uncjówki, żeby tutaj nie był odcinek zbyt długi. Postaram się w miarę szybko nad tym przejechać. Mamy oczywiście stronę wyświetloną Metal Market Europe. Zapytacie dlaczego? Nie, nie mam żadnej współpracy. Po prostu to jest strona, na której zawsze kupowałem monety. No najczęściej, najczęściej, no. Z tym zawsze to też nie będę przesadzał, bo zdarzały się inne zakupy na innych stronach, ale tutaj to jednak była moja, że tak powiem, moje źródło monet. Idziemy po kolei, mamy jakąś opcję srebro inwestycyjne sto uncji, L B M A, jakieś coś tam, przechowywane w bezcłowym magazynie w Frankfurcie. No cena kusi, ale no nie mamy tego fizycznie, także raczej nie dla mnie. Ja lubię mieć jednak to, co kupię w dłoniach. Idziemy dalej. Mamy tutaj coś, widzę, z Wiedźmina. Mhm, ale no... <laughs> Czy wam się to podoba? Bo ja tak patrząc na to na pierwszy rzut oka, nie wiem, jak ta moneta wygląda na żywo, ale osobiście no nie, nie zachęca, nie zachęca. Idziemy dalej, standardowe bulionóweczki. No cena jest kosmos, sto siedemdziesiąt dwa złote. Łocie pieron. Ja pamiętam, jak to kosztowało po sto pięć, sto dziesięć. Przy wzlotach już takich naprawdę dużych to kosztowało po sto dwadzieścia pięć złotych i to była taka górna granica, jaką ja pamiętam, jaką zapamiętałem. Także teraz te ceny się wydają być naprawdę spore. Za sto siedemdziesiąt złotych to się kupowało naprawdę monetę fajną, jakąś premium, taką wiecie, z ograniczonym nakładem i tak dalej, a nie taką bulionóweczkę, gdzie tego mamy na pęczki. Idziemy dalej. Lunar, rok węża, jedna uncja. No, chciałbym sobie uzbierać tego Lunara. Mam my, rok myszy, mam rok e, bawoła i mam rok królika, zająca, nie wiem jaki tam był dokładnie, ale wiem, że to też mam. Brakuje mi roku tygrysa i tego roku węża też mi brakuje. Jeszcze był chyba rok smoka, nie? Kurczę, jestem trochę do tyłu z tymi, z tymi monetami, jeżeli chodzi o Lunar. Muszę to sobie nadrobić, bo chciałbym mieć dwie pełne, dwie pełne kolekcje Lunara trójeczki, tak? Jeżeli mi się uda uzbierać, to chciałbym mieć dwie pełne te kolekcje. Co mamy tutaj ciekawego? Mm, no średnio, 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 średnio. No nic tu nie ma takiego ładnego. Jeszcze jest ta dal z Dalmacji, nasz piesek z Chorwacji. Pamiętam tą monetę, jakbym patrzył na nią dzisiaj, a patrzyłem na nią cztery lata temu, czy tam trzy lata temu. No, nie schodzi to, jak widać. Jedyne co, co się zmieniło, to, to cena przez wzrost srebra i narzucenie tego, tego V A T u. Idąc dalej, koala, fajne, jeżeli ktoś zbiera, to jak najbardziej do uzupełnienia kolekcji. Świetna monetka. Mamy tutaj również jedną uncję jakiegoś jednorożca. Nie wiem, czy ktoś to kupuje.
Mm, ja też nie przekonuję do tych, tych, tych mennic z Fidżi i tak dalej, bo wydaje mi się, że te monety znacznie szybciej potrafią łapać jakieś tam milk, milk spoty w porównaniu do, do jakichś monet z, z Perth, z Australii wy, wypuszczonych, także raczej by mnie to nie, nie zachęciło. Już bym wolał sobie kupić takiego jak najbardziej orzełeczka, jedną uncję. Wiem, że są dwa typy, nie pamiętam który, aha, bo to jest dwa osiemnaście, to będzie typ pierwszy, bo ta zmiana chyba weszła w jakimś innym roku. Także cena jak najbardziej spoko, sto osiemdziesiąt złotych, mm, not bad. No ale jakbym miał wybierać jakąś monetkę, no to Kukaburka to jest na trzydziestopięciolecie. Muszę sobie ją kupić, nie wiem, czy sobie jej nawet dzisiaj nie zamówię, bo z tego co patrzyłem, to jest ich mało na stanie, osiem tylko sztuk, więc tak z dwie sztuki bym sobie kupił do, do siebie po prostu, bo mam z trzydziestolecia jedną sztukę, no ale jak już kupować, no to żeby kupić przynajmniej ze dwie, najwyżej, najwyżej jedną się kiedyś gdzieś tam odsprzeda. Idziemy dalej, co my tutaj mamy? Amerykański orzeł, tu już chyba będzie ten z typu drugiego, tak mi się wydaje przynajmniej. Lecimy dalej, no tu jakieś oksydowane monety, nie dla mnie, nic ciekawego, nic ciekawego. Libertad, wiem, że ludzie też to kupują mm, jako monetę bulionową, ale czasami się trafiają roczniki, które coś tam, ale to jest z dwa tysiące dziewiątego, wow. No to właśnie wiem, że czasami są takie roczniki, że faktycznie tą cenę mają wyższą, jeżeli nie był jakiś nakład duży. O, Krugerrand z dwa tysiące siedemnastego, pięćdziesiąta rocznica, widzę, że cały czas jest dostępny u nich na stronie. Ja kupowałem chyba ze trzy lata temu jakieś te Krugerrandy. Yy, chyba z cztery albo pięć sztuk kupiłem po sto trzydzieści złotych, sto dwadzieścia pięć, wiem, że była jakaś promocja i, i kupiłem kilka sztuk, bo wiedziałem, że to jest jakaś rocznicowa i czasami gdzieś tam te, te, to, to może iść do góry, więc mam to na pewno u siebie na, na składzie. Double Pixiu to są moje pierwsze monety, jakie udało mi się zakupić z dwa tysiące dwudziestego roku. No to myślę, że to będzie ten rok, w którym, w którym się zainteresowałem inwestyco-, inwestowaniem w srebro. Kupowałem je za sto trzydzieści złotych i sto dwadzieścia dziewięć, mam dwie sztuki. Rok psa, jakieś starsze monety, znaczy uzupełniające, to z drukowaniem, w ogóle malowaniem tego srebra, no nie, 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 kompletnie nie mój gust. Nie jestem, nie byłbym w ogóle zainteresowany tym wszystkim, co tutaj widzimy z tych ym, kolorowanych. Fajnie, że są monety typu właśnie z roku dwa tysiące dwunastego, jakieś Lunar, Kukabura dwa tysiące siódmy. Fajne, jeżeli ktoś zbiera kukabury i brakuje mu takiego rocznika, fajnie, że może sobie uzupełnić. Moneta, która kiedyś latała po sto dwadzieścia pięć złotych i ciężko miała ze schodzeniem ze sklepu, widzę, że teraz bangla po dwieście trzydzieści, także wow. Fajnie widzieć takie, takie, takie duże odbicia. Ciekawe, czy rzeczywiście się sprzedaje w takich mm, kwotach. Kolejna kukaburka, dwa tysiące ósmy rok. Zwierzęta standardowe. O, widzę, że co tu mamy? Bestię naszą z Germania Mintu.
Fenrir za, jed-, za dwieście czterdzieści pięć złotych. No cena jakoś wielce nie urosła od momentu, kiedy ona się sprzedawała po sto dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia złotych? Coś koło tego? Ja chyba dwieście dwadzieścia złotych dawałem, także no szału nie ma, szczerze mówiąc. Mm, seria by się przyjęła, gdyby te monety wypuszczali troszeczkę czę-, częściej, a oni z tą serią się zatrzymali na Fenrirze, teraz dali info, że będzie jakiś dzik. No fajnie, no tylko, że trzy, trzy, trzeba trzymać systematyczność, jak się jakąś serię wypuszcza. dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, nie wiem, czym się różni tamta od tej. Jak to są te same monety, oto mam. Niebezpieczne stworzenie Australii. Posiadam jedną monetę u siebie na bank. Kolorowane jakieś unicorny, jednorożce, no to raczej na jakieś urodziny jakiegoś dziecka, dziewczynki albo, albo jakiejś kobiety może. Czy coś tu mamy jeszcze ciekawego poza tymi monetami, które właśnie widzę i nie ma tu za bardzo co komentować nawet? Bo no, no nie, nie, nic, nic tu nie poruszyło mojego serca do tego stopnia, żeby się zatrzymać, pochylić głowę nad, <laughs> nad którąś z monet. No rok węża, no to wiadomo, to jest coś, co trzeba mieć, jeżeli ktoś kolekcjonuje mm, Lunar trzy. Deadpool, wow, no ciekawie, z dwa tysiące osiemnastego. No za cztery stówy, no tutaj się nie ma co ru-, co, co, co dziwić, bo, bo seria tych monet się fajnie przyjęła. Czy jest tutaj coś, coś interesującego? O proszę, Fafnirek, z-, jedna uncja, ja sprzedałem swoje sztuki, dwie za trzysta siedemdziesiąt złotych od sztuki. Chyba, się, nie wiem czy nie siedemset dwadzieścia, siedemset pięćdziesiąt złotych, jakoś tak chyba da, wziąłem za, za obie sztuki, bo po prostu musiałem się pozbyć jakichś monetek i wziąłem, stwierdziłem, że zamiast sprzedawać kilka uncji, to sprzedam po prostu to, na czym już jestem rzeczywiście na plusie. Czy żałuję? No trochę żałuję, bo to, to była fajna seria, podobała mi się, ale no tak jak mówię, no dopiero będzie trzecia moneta seria, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, także powoli im to idzie okropnie. Lunar trzy, Rok Węża, srebro, srebro oczywiście i w opalu. Piękna seria, droga, to prawda, ale ten opal w tej monecie robi robotę. Każda moneta się od siebie różni, różne opale, coś cudownego. Naprawdę, jeżeli to jeszcze później podświetlimy, opal się zaje-, zajebiście mieni. <laughs> Także zazdro, jeżeli ktoś ma faktycznie całą serię tych, tych monet z tego Lunaru opalowego. Piękna sprawa. Krugerrand, ciekawe, co ciekawe, chyba najtańsza moneta bulionowa, jaką widzieliśmy dotychczas na sklepie. Więc jeżeli miałbym wybierać coś na zakupy bulionówek, dwadzieścia pięć sztuk, powiedzmy jakąś tam tubę, to wziąłbym sobie na pewno tego Krugerranda. Fajna monetka, fajna, fajna sprawa.
O, ładnie pomalowany, pokolorowany smok. No ale to już mówiliśmy. Kolejne nadrukowane sztabki. No nic, kompletnie nie mój styl, kompletnie, kompletnie. Trochę kiczowate. Imo to jest trochę kiczowate. No i tym chyba krokiem Johna Lennona Imagination dojeżdżamy do końca. siedemset dwa, Jezu, siedemset dwadzieścia złotych. Ładnie zrobiona moneta, podoba mi się. Ale no jednak troszeczkę too much, too much. To tyle, moi drodzy, jak widzimy, nie mamy nic więcej. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego i możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tych drukowanych monetach, w sensie drukowanych jakichś dziwnych dziwnostkach, dziwne dziwnostki na monetach i na sztabkach. Możecie się podzielić opinią w komentarzu, wyrazić <laughs> swoje, swoje żale lub, lub wsparcie dla tego typu inicjatyw. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, trzymajcie się, do następnego, hej!